Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Testowanie Oprogramowania. W tym odcinku poruszymy tematykę, która w ostatnim czasie jest dosyć często spotykana, a mianowicie gdzie uczyć się testowania. Oczywiście jest to moja własna interpretacja, więc jeśli masz jakiś inny punkt widzenia bądź inną opinię na ten temat, to podziel się z nią koniecznie w komentarzu. Na początku weźmiemy sobie część teoretyczną. Podzielimy ogólnie ten odcinek na część teoretyczną i część praktyczną. Na pierwszy ogień weźmiemy teorię, czyli omówimy tutaj powszechne definicje, gdzie można się uczyć właśnie powszechnych definicji związanych z testowaniem, takich jak na przykład typy testów, 7 zasad testowania, czy też jakieś nowości związane z testowaniem, które warto znać, też będą się pod to podczepiały. Na pewno niezaprzeczalnym źródłem, z którego możemy czerpać wiedzę, są oczywiście książki i ogólnie źródła pisane. W pierwszej kolejności, myślę, że nie będzie to dużym zaskoczeniem, jest właśnie sylabus ISTQB. Nie tylko nadaje się on dla osób, które chcą zdać egzamin ISTQB, ale także dla osób, które zaczynają i chcą przyswoić sobie definicje właśnie związane z testowaniem oprogramowania. Mamy wersję polską takiego sylabusa i wersję angielską. Można go bezpłatnie pobrać w postaci na przykład PDF-a, MOBI i wielu, wielu innych jeszcze formatów z oficjalnej strony ISTQB. Sylabus ma około, jak dobrze pamiętam, około 110 stron. Jest napisany dosyć oficjalnym językiem, ale na pewno warto do niego zajrzeć, no i zagłębić definicję, jeśli chodzi o testowanie. Dobrą, może nie alternatywą, ale uzupełnieniem takiego sylabusa jest książka Adama Romana i Lucjana Stapa, certyfikowany tester ISTQB. Osobiście sam taką książkę posiadam i mogę ją z czystym sumieniem polecić właśnie osobom, które właśnie zaczynają, które chcą się nauczyć tych definicji. Jest ona opracowana na bazie sylabusa, ale jest napisana językiem bardziej przyjemniejszym dla ludzi. Książka też na końcu zawiera przykładowe egzaminy ISTQB, odpowiedzi, na przykład, z którymi możemy się zapoznać po rozwiązaniu tego przykładowego egzaminu, więc osoby, które myślą o zdaniu takiego certyfikatu, nie będą zasmucone. Zawód tester. Także taką książkę posiadam i mogę również ją polecić dla osób zaczynających. Aż tak bardzo dobrze nie pamiętam, co w niej się znajdowało, bo dawno temu ją właśnie przerabiałem, jakieś 3 lata temu, chyba w 2019 roku, ale byłem z niej zadowolony. Dobrze pokazuje, jak wygląda taki zawód testowania, z czym to się je. Z tego co pamiętam, nie zabrakło także definicji i jakichś tam praktycznych przykładów właśnie związanych z testowaniem. Fajne promocje, jeśli chodzi o książeczki, ma księgarnia Helion, z której możemy nabyć tam na przykład dwie książki w cenie jednej. Różne mamy promocje, więc można się na spokojnie zapoznać z ofertą tej księgarni. Kolejnym dobrym źródłem wiedzy, do zagłębienia oczywiście wiedzy teoretycznej, są strony i różnego rodzaju blogi.
które oczywiście są związane z testowaniem oprogramowania. Wśród takich popularnych stron blogów to są m.in. testerzy.pl, gdzie pojawiają się różne nowości związane z testowaniem. Nie zabraknie także definicji czy różnych nadchodzących eventów, które są na terenie Polski, czy też właśnie za granicą. Testuj.pl, gdzie mamy bloga, na którym posty są regularnie dodawane, też bardzo dobre źródło wiedzy. No i testerka.pl, może nie ma tam aż tak bardzo często regularnie dodawanych nowych postów, ale jest ich na tyle dużo, że także można znaleźć coś dla siebie. Bardzo dobrym miejscem, gdzie można też nauczyć się teorii bądź dowiedzieć się o różnych nowościach ze świata testowania, jest YouTube i różnego rodzaju podcasty. Wystarczy, że w wyszukiwarce YouTube wpiszemy tam frazę na przykład testowanie oprogramowania i znajdziemy materiały czysto teoretyczne. Na przykład kanał Edureka posiada ponad 10-godzinny filmik, w którym także jest zaczepiona część teoretyczna i też praktyczna, ale też mamy teorię. Jeśli chodzi o podcasty, to osobiście z polskich podcastów polecam, z przyjemnością się słuchało podcast Testowanie Oprogramowania, podcast by Ping, plus jak tam wpisałem sobie na Spotify frazę software testing, to także wyskoczyły jakieś anglojęzyczne podcasty, które z przyjemnością się słuchało. No i wreszcie przyszła pora na praktykę. Na pewno na pierwszy ogień polecam także YouTube. Jest to przede wszystkim darmowe źródło wiedzy. Znajduje się tam wiele materiałów, zarówno po polsku, jak i po angielsku, jeśli chodzi o testowanie oprogramowania. Nawet na moim kanale Technika Programowania na przykład prowadzę serię związaną z testowaniem oprogramowania, gdzie od zagadnień powiedzmy stosunkowo łatwych przechodzimy aż po te trudniejsze, związane między innymi już z takim programowaniem, pisaniem testów automatycznych. Fajnie, że są też inne polskie kanały, na przykład kanał Szkoła Testera regularnie dodaje różne ciekawe materiały, kanał Testelka, kanał Testuj.pl cyklicznie także dodaje różne właśnie filmiki związane z testowaniem, czy też jaktestować.pl. Jeśli chodzi o angielskie kanały, to tak jak wspomniałem wcześniej, właśnie kanał Edureka będzie dobrym wyborem, ma również dużo zagadnień związanych z częścią praktyczną i taki bardziej zaawansowany kanał zahaczający właśnie o tematy DevOps, CI/CD, to jest TechWord with Nana. Tam mamy też materiały związane z konfiguracją, ogólnie z nauką Dockera, nauką właśnie CI/CD, tam jest również Jenkins, no i także również fajnym kanałem który związany jest z testowaniem, jest anglojęzyczny, jest kanał Lambda Test. Z takich płatnych alternatyw to jest na pewno platforma Udemy, gdzie za paręnaście złotych możemy kupić naprawdę fajne kursy. Ja pokażę zresztą właśnie, jak to wygląda. Jak sobie przejdziemy właśnie też na udemy.com i klikniemy w kategorię programowanie, następnie testowanie oprogramowania, to będziemy mieli właśnie dostęp do różnych kursów, na przykład kurs Postman, kurs Selenium w Pythonie, możemy się uczyć jakieś testy jednostkowe, nawet jest tutaj też mój kurs. I na przykład klikając sobie na jakiś poszczególny kurs, weźmy, tutaj są oczywiście też również kursy w języku angielskim, klikając na poszczególny kurs będziemy mieli też informacje o agendzie, czego się nauczymy w tym kursie i tak dalej, więc za raptem tam średnio 47 zł, 37, bo promocje są różne, możemy również ciekawe, fajne kursy też nabyć na platformie Udemy. Wracając do prezentacji, właśnie kolejną ciekawą rzeczą, ciekawym oprogramowaniem, stroną, z której możemy ściągnąć różne ciekawe programy pod testowanie, to jest właśnie Mr. Buggy. Mr. Buggy oferuje nam tutaj wiele takich programów gotowych, które możemy sobie pobrać na nasz komputer. Każdy program albo większość ma dokumentację właśnie, z której możemy też czerpać informacje na temat programu i po prostu testować w praktyce, znajdować błędy, spisywać sobie gdzieś na przykład na razie do notatnika jakieś zgłoszenia z błędami, więc wpisując w wyszukiwarkę Mr. Buggy będziemy mieli dostęp również do tych programów, które są całkowicie bezpłatne. Twórcy takie programy nam udostępniają i możemy właśnie na tych programach ćwiczyć po prostu w praktyce testowanie. Kolejną ważną rzeczą, która okaże się nam po prostu niezbędna na późniejszych etapach naszej kariery zawodowej, to będzie dokumentacja. Jak na przykład przyjdzie nam potrzeba nauczyć się jakiejś biblioteki, korzystać z jakiejś biblioteki do testów automatycznych, na przykład będziemy musieli zaimplementować jakąś wysyłkę maili w naszych testach, to raczej skorzystamy z biblioteki, niż będziemy pisać, implementować to od zera i w takim przypadku zazwyczaj na stronach biblioteki mamy dokumentację, gdzie mamy wszystko od A do Z wytłumaczone, więc z takiej dokumentacji również możemy czerpać wiedzę i uczyć się od razu dobrych praktyk, jeśli chodzi o korzystanie z danych z danych narzędzi. No i grupy na Facebooku. Mamy również grupy na Facebooku, takie jak na przykład Tester Oprogramowania Wsparcie na Starcie. Grupa już liczy prawie 17 tysięcy członków, na którą możemy fajnie sobie dołączyć i w razie potrzeby zadawać różne pytania związane z testowaniem, jeśli będziemy mieli problemy z jakąś rzeczą, bądź poradzić się innych osób. Mamy też opcję z lubki, więc możliwe, że już ktoś przed tobą zada takie pytanie, więc warto też skorzystać z tej opcji lubki i po prostu nie tracić czasu na uzyskanie odpowiedzi, aż ktoś odpowie ci. Mamy także grupę Testowanie Oprogramowania, gdzie tu również możemy poradzić się różnych rzeczy starszych kolegów już z większym stażem. Mamy także program mentoringu, gdzie dołączają do tego programu mentoringu różni mentorzy, do których możemy dołączyć i po prostu uczyć się z nimi właśnie testowania, pytać się o różne rzeczy, więc to jest bardzo fajna opcja. Już w ogóle 42 tysiące członków będzie na tej społeczności naszej. Jest także dostępny Discord Team testerski, gdzie także można dołączyć, też już jest prawie 200 osób. Ogólnie ten Discord jest bardzo fajny, można po prostu porozmawiać na tematy różne związane z testowaniem, podpytać się także o coś, są jakieś tematy off-topicowe, więc bardzo fajna też opcja, jeśli chodzi o różne właśnie przyswajanie wspólne wiedzy praktycznej, więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to serdecznie zapraszam do polubienia jego i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić więcej takich odcinków, więc dziękuję jeszcze raz i widzimy się w kolejnym odcinku.